Większości narodów Europy. To jest próba, to jest próba takiego ugniecienia Polaków. Ugniecienia Polaków, oczywiście to jest przenośnia, jak takiego miękkiego ciasta, żeby z tego można było, szanowni państwo, ulepić co? Wolną Polskę, suwerenną Polskę, silną Polskę. Nie, proszę państwa, niemiecki protektorat albo i kolonię. Bo cały ten plan zjednoczenia Europy to przecież nic innego jak realizacja niemieckich
No.
Tam wszędzie oglądają
uroszczeń do światowej
No.
ten, e,
mocarstwowości. Niemcy mają przesłanki ekonomiczne, żeby być
Komórce.
nie ten Andrzej w komórce ogląda, ten Kozłowski, wiesz chyba który.
mocarstwem lokalnym. Nie mają do tego, żeby być światowym. Stąd muszą sobie dobrać
Tak.
Wiesz który?
te wszystkie
Tak.
No w komórce ogląda.
europejskie siły.
A tam na, oglądają na trwam.
A jeżeli chodzi o siły militarne, to oni nie są żadnym mocarstwem.
No tak.
No trzymaj się, Krzysiu.
No, dzięki.
Obawiam się, że gdyby dzisiaj, dzisiaj porównać ich z walczącą Ukrainą, to może by mieli dziesięć procent tego, co oni. Chcą się w tej chwili zbroić, ale rozsądni ludzie, w tym prezydent Trump, mówi im, żeby tutaj byli bardzo wstrzemięźliwi. Odwołuje się do generała MacArthur'a, który mówił, że oni zbroić się nie powinni. I rzeczywiście, gdyby oni przeżyli po czterdziestym piątym roku prawdziwą zmianę, gdyby ukarali zbrodniarzy i wyeliminowali ich z życia, wyeliminowali aktywistów N S A P, gdyby wypłacili reparacje tym, którzy tak strasznie...
Ale ludzi, ja pierdolę.
No. Ludzie.
To dziś, proszę Państwa, można by uznać, że to normalny, demokratyczny, europejski naród. Ale ponieważ niczego takiego nie zrobili, przeprowadzili w istocie abolicję dla zbrodniarzy, nawet tych straszliwych zbrodniarzy, którzy mieli tysiące ludzi na sumieniu.
Ponieważ nie chcą wypłacić czegokolwiek tym, których tak okrutnie skrzywdzili i zniszczyli ich majątek, ich dorobek. Mówię tutaj o całych narodach. To w związku z tym najpierw zróbcie to, bo zbrodniarze już powymierali, nie da się ukarać, a później będziemy rozmawiać. Na razie, proszę Państwa, wspierajcie innych, bo rzeczywiście Europa musi się zbroić, ale w sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi i w ten sojusz oni godzą. Oni chcą, żeby Stanów Zjednoczonych w Europie nie było. A co to oznacza? Że liczą na sojusz z Rosją, że to europejskie państwo ma być w sojuszu z Rosją. Oczywiście czyim kosztem? Polskim kosztem. To stara bismarckowska polityka. Na to nie możemy się zgodzić. Polska, proszę Państwa, musi być wolnym, suwerennym narodem. Dziś mamy rząd, który realizuje obce interesy, niemiecką agendę i można by tu, tutaj na ten temat długo mówić. Mam nadzieję, że moja koleżanka i moi koledzy będą o tym wspominali. I pamiętajcie Państwo, nam się udało, nam się udało doprowadzić do tego, by Polska zaczęła mocno zbliżać się do poziomu zachodniej Europy, by rosła w siłę, ale nie tak jak za Gierka, bo starsi z nas pamiętają te ówczesne hasła. Myśmy teraz naprawdę rośli w siłę, szczególnie pod naszymi rządami. Ale to, co jest dzisiaj w Polsce przygotowywane, to jest właśnie ten protektorat. I temu musimy powiedzieć nie, bo to będzie nieszczęście dla Polski porównywalne z rozbiorami. Nie możemy do tego dopuścić. Musimy walczyć. Musimy, proszę Państwa, doprowadzić do jednego. I to mówię na końcu. Musimy odwołać Tuska i ten rząd. Precz z Tuskiem!
Musimy od-, odbudować to wszystko, co ten rząd w tak krótkim czasie, bo to dwóch lat jeszcze nie ma, zdołał zniszczyć i musimy pójść tą drogą, którą już szliśmy wśród różnych trudności i w, przy wściekłym oporze opozycji. Opozycji totalnej, której nie ma nigdzie na świecie, była tylko w Polsce. Może ona wróci, ale tym razem im się nie uda. Polska zwycięży. Zwyciężymy. Dziękuję, proszę Państwa. Dziękuję, bardzo serdecznie dziękuję. Teraz jeszcze będą mówić tu inni. Na końcu bohater walki o polską granicę, pan Bąkiewicz. Dziękuję bardzo.
Lecz w końcu się podniosę, wezmę moich ludzi i razem odnajdziemy nasz prawdziwy dom. Przekroczymy rzekę, czy słyszysz głos wolności? Woła gdzieś z oddali, że musimy przetrwać to. W końcu się podniosę, wezmę moich ludzi i razem odnajdziemy nasz prawdziwy dom. Przekroczymy rzekę, czy słyszysz głos wolności? Woła gdzieś z oddali, że musimy przetrwać to. Wstanę, wezmę moich ludzi i razem odnajdziemy nasz prawdziwy dom. Przekroczymy rzekę, czy słyszysz głos wolności? Woła gdzieś z oddali, że musimy przetrwać to. W końcu powstanę, wezmę moich ludzi i razem odnajdziemy nasz prawdziwy dom. Przekroczymy rzekę, czy słyszysz głos wolności? Woła gdzieś z oddali, że musimy przetrwać to. W końcu
Ogromne brawa, Wataha pod biało-czerwoną! Kochani, w rządowych mediach podobno mówią, że nas jest niewiele. Wszyscy razem, tu jest Polska! Niech usłyszą!
Morze biało-czerwonych flag.
No.
Bardzo serdecznie dziękuję za te emocje, za ten entuzjazm. Tu wszyscy dzisiaj jesteśmy po to, by bronić naszej ojczyzny, by bronić Polski.
Nie wiem.
Ale jak to wyglądało, szanowni państwo, dziesięć lat temu, wtedy kiedy trzeba było przebierać się przez ten gąszcz niespełnionych obietnic Tuska, zawiedzionych szans i nadziei. O tym wie najlepiej kolejny mówca, kolejna osoba, którą państwo znacie, osoba, która po wielu latach rządów Platformy Obywatelskiej, działając tutaj w polskiej polityce, będąc polskim premierem, przywróciła polskiej polityce uczciwość, przyzwoitość i wiarygodność. Panie i panowie, przed wami pani premier Beata Szydło.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Witaj, Polsko! Przyjechaliśmy tutaj z całej Polski. Jesteśmy z dużych miast, z małych miasteczek, ze wsi. Jesteśmy tutaj, bo łączy nas Polska. Łączy nas troska o naszą ojczyznę. Jesteśmy tutaj, bo wiemy, że wtedy, kiedy dzieje się źle, musimy się jednoczyć, musimy wszyscy razem stanąć przeciwko tym, którzy podnoszą rękę na Polskę. A dzisiaj niestety jest to ekipa Tuska. Mówię niestety, bo jest to polski rząd. Ale moi drodzy, pamiętacie dwa tysiące piętnasty rok? Pamiętacie, jaka wtedy była energia, jaka była moc? Poszliśmy wszyscy razem. Najpierw nie było nas wielu, ale potem były nas miliony. I te miliony zwyciężyły. I dzięki temu Polska się zmieniła. Dzięki temu Polska stała się krajem bezpiecznym, uczciwym, krajem dbającym o każdego. Każdy z nas, każdy Polak miał wtedy równe szanse na to, żeby spełniać swoje marzenia, żeby tutaj bezpiecznie żyć. I dzisiaj, moi drodzy, musimy zrobić to samo. Ale musi być nas jeszcze więcej.
Musimy się jednoczyć, biało-czerwona drużyno, i zapraszać do nas wszystkich tych, którzy dzisiaj widzą, co w Polsce się dzieje i martwią się o swoją przyszłość. Każdego dnia, każdego dnia spotykam ludzi, którzy podchodzą do mnie i mówią, że się zaczynają obawiać o swoją przyszłość. Martwią się, bo jest drożyzna. Martwią się o to, czy będą mieli mieszkanie. Martwią się o to, czy nie stracą pracy. Martwią się wreszcie o to, jaka będzie przyszłość ich dzieci. Przypominają mi się takie rozmowy właśnie sprzed dziesięciu lat. Wtedy, kiedy zwyciężyliśmy, kiedy zaczęliśmy realizować wspólnie z wami nasz program, myślałam, że już nigdy nie spotkam w Polsce kogoś, kto będzie miał takie obawy. Ale niestety to, co dzieje się w tej chwili w Polsce, to powrót do tamtego czasu. Ale wtedy, moi drodzy, zwyciężyliśmy i teraz też zwyciężymy. Zwyciężyliśmy, bo dotrzymaliśmy danego słowa. Zwyciężyliśmy, bo byliśmy skuteczni. Nie zawiedliśmy. Wtedy, kiedy zaczynaliśmy nasze rządy, pierwsze, co trzeba było zrobić, to zlikwidować biedę wśród dzieci. Zadbać o polskie rodziny. Pozwolić Polakom godnie żyć. Dlatego przeprowadziliśmy przez te wszystkie lata ambitne programy gospodarcze, społeczno-gospodarcze, społeczne, które przywróciły godne życie Polakom. Symbolem jest oczywiście pięćset plus, teraz osiemset plus. Wiem, że jest tutaj minister Ela Rafalska. Podziękujcie jej, bo to dzięki jej determinacji. Dzięki jej determinacji, szanowni państwo, w ciągu zaledwie stu dni, w ciągu stu dni przygotowała tę wielką reformę i wdrożyła w życie. Sto pierwszych dni naszego rządu. Co w ciągu stu dni A teraz już tych dwóch lat dla Polaków zrobił Tusk i jego ekipa. Zrujnował Polskę! Zniszczył te wszystkie ambitne projekty, które miały dać nam szansę prorozwojową. Czy wierzycie temu człowiekowi, który w kampanii wyborczej mówił, że nie podwyższy wieku emerytalnego, a potem to zrobili, myśmy to odwrócili. <clears throat> Czy wierzycie, że nie zabierze osiemset plus, trzynastej, czternastej emerytury? Czy wierzycie mu? Moi drodzy, oficjalne dane, oficjalne dane, <clears throat> które podał Główny Urząd Statystyczny. W Polsce ponad sto pięćdziesiąt dużych firm chce złożyć wnioski o zwolnienia grupowe. Ponad siedemdziesiąt tysięcy ludzi. Ponad siedemdziesiąt tysięcy ludzi to jest tylko to, co jest oficjalne. Każdego dnia czytamy, słyszymy o kolejnych firmach, które zamykają swoją działalność. Ludzie lądują na bruku. Co nam to przypomina? P K P Cargo, Poczta, Jastrzębska Spółka Węglowa. Ten symbol polskiego górnictwa. Wtedy do nich strzelali, teraz chcą ich zlikwidować. Idąc tutaj na scenę, idąc tutaj na scenę, szanowni państwo, rozmawiałam z górnikami z Jastrzębskiej Spółki Węglowej. I proszę was, żebyśmy wszyscy pozdrowili wszystkich polskich górników i polskie górnictwo. Szczęść Boże! Nie damy was zlikwidować! Szanowni Państwo, dzisiaj jest taki czas, kiedy musimy być razem. Nie można wierzyć Tuskowi, ale nie można też wierzyć tym, którzy rządzą w Unii Europejskiej. Czy uwierzycie Niemce, która zniszczyła europejski przemysł, europejską gospodarkę, Urszuli von der Leyen, że Polski nie będzie obowiązywał pakt migracyjny? <clears throat> To tak, jakbyście uwierzyli Angeli Merkel, która sprowadzając do, do Europy tą katastrofę mówiła, że wszystko będzie pod kontrolą. A tym dwóm paniom rządzi obec-, służy obecny polski premier i polski rząd. Szanowni Państwo, Dzisiaj musimy wziąć sprawy w swoje ręce. Musimy doprowadzić do tego, żeby Polacy mogli znowu godnie i bezpiecznie żyć. Żeby się nie martwili, że ich szpital, do którego mogą trafić, jeżeli będą potrzebowali pomocy, zostanie zlikwidowany. Ministerstwo Zdrowia już podało, że w przyszłym roku braknie ponad dwadzieścia miliardów złotych w N F Z. Jak myślicie, czyim to będzie kosztem? Waszym, nas wszystkich. Oni na pewno sobie zapewnią opiekę, a Polaków zostawią samym sobie.
Będę, no.
Dlatego, moi drodzy, dzisiaj musimy stanąć wszyscy razem. Podnieść wysoko i dumnie biało-czerwone flagi. Znowu powiedzieć, że jest ten szczególny czas, kiedy nie można się dzielić, kiedy nie można być po dwóch stronach barykady. Musimy być wszyscy po jednej stronie, po stronie Polski, bo to jest nasza racja stanu, to jest nasza przyszłość, naszych dzieci. I tak jak kiedyś poszliśmy razem tą drogą, jako jedna drużyna i powiedzieliśmy, damy radę, musimy zrobić teraz to samo. I każdy, kto zwątpił, czy kto uwierzył tym, którzy obecnie rządzą w Polsce, niech się rozejrzy wokół siebie i zastanowi się, czy żyje mu się lepiej, czy bezpieczniej. Czy te wszystkie głosy mówiące o tym, że jest obawa przed utratą pracy, przed tym, że zabiorą pięćset plus, osiemset plus, trzynastą, czternastą emeryturę, że nie będzie gdzie się leczyć. Czy one są bezpodstawne? Szanowni Państwo, nie. Bo w Polsce w tej chwili rządzą kłamcy, oszuści, którzy służą obcemu panu. A my, moi drodzy, Polska, moi drodzy, Polska jest zbyt cenna, zbyt cenna, byśmy pozostawili te sprawy samym sobie, byśmy byli obojętni. Obudźmy polskie serca. Polska to dumny kraj, a my jesteśmy dumnymi Polakami i bądźmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Damy radę!
Pani premier Beata Szydło, ogromne brawa, bardzo serdecznie dziękujemy. Obronimy Polskę? Musimy zwyciężyć, wszyscy razem zwyciężymy! Musimy zwyciężyć, szanowni państwo, bo bardzo niespokojne czasy i w kraju, i na świecie. Chcesz pokoju? Szykuj się do wojny. On jak mało kto rozumie to przysłowie, to powiedzenie najlepiej. Przez lata budował potencjał polskiej armii, ambitne kontrakty zbrojeniowe, konkretne uzbrojenie, zwiększanie nieustanne liczebności polskiej armii wbrew wszystkiemu i
O kim on teraz mówi?
Pewnie Macierewicz.
różnego rodzaju trudnościom. Tytan pracy, człowiek, dla którego bezpieczeństwo naszej ojczyzny nie ma ceny.
Albo Błaszczak.
Panie i panowie, przed wami przewodniczący naszego klubu, pan premier Mariusz Błaszczak.
Dobry Błaszczak?
No dobry, dobry, z PiSu. Minister obrony.
Bardzo dziękuję. Dzień dobry, Polsko. Witajcie, polscy patrioci. Zebraliśmy się dzisiaj tu, w sercu Warszawy, przy Zamku Królewskim, żeby obronić Polskę, żeby odeprzeć zagrożenia, jakie czyhają na naszą ojczyznę. A te zagrożenia są jak najbardziej realne i dotyczą zarówno bezpieczeństwa wewnętrznego, jak i bezpieczeństwa zewnętrznego. Pozwólcie Państwo, że zacznę od bezpieczeństwa wewnętrznego. Próbują wcisnąć nam na siłę pakt migracyjny. To jest pakt z diabłem. Nie pozwólmy na to. Nie pozwólmy na to w ten prosty sposób. Złóżmy swoje podpisy pod referendum obywatelskim w sprawie wyjścia Polski z paktu migracyjnego, a potem pójdźmy do urn i zagłosujmy za wyrzuceniem do kosza paktu migracyjnego.
Wiecie Państwo, w tym pakcie z diabłem zapisali roczne, tak zwane roczne kwoty solidarnościowe. Co to oznacza? Że co roku oligarchowie unijni będą decydowali, ilu nielegalnych migrantów będą przesyłać do innych państw.
Jestem oligarchowie, weź pomóżcie mi, chodź tu.
Nie pozwólmy na to. Nie pozwólmy na to, gdyż migranci, nielegalni migranci oznaczają konkretne i realne zagrożenie.
O, dzięki.
Nie pozwólmy na to, żeby ulice naszych miast stały się niebezpieczne, tak jak dzieje się to na zachodzie Europy. Nie pozwólmy na to. Można na to nie pozwolić, chociaż mówią, że w Unii Europejskiej nie ma wyjątków. Ale przecież Polska jest wyjątkowa. Naród polski jest wyjątkowy. Jeżeli tylko będziemy chcieli, jeżeli będziemy mieli wolę, żeby się temu przeciwstawić, to, przeciw, to przeciwstawimy się temu. Zwalczymy zło, prawda? Zwyciężymy. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy złożyli swoje podpisy na formularzach dotyczących właśnie obywatelskiego referendum w sprawie unieważnienia paktu migracyjnego. Ale jesteśmy dopiero na początku tej drogi. Dopiero jesteśmy na początku tej drogi. Bądźmy konsekwentni, bądźmy wytrwali, zmierzajmy ku dobru Polski. Bądźmy razem. Walczmy o naszą ojczyznę. Bardzo o to proszę. Proszę Państwa, ale bezpieczeństwo naszej ojczyzny to również bezpieczeństwo żywnościowe. Nie pozwalajmy na to, co dzieje się dziś w rolnictwie. Nie pozwalajmy na niszczenie polskiego rolnictwa, bo dziś mamy do czynienia z takim właśnie działaniem.